Siema wszystkim, z tej strony ja, czyli Astar, i w sumie tak stwierdziłem, że a sobie jeszcze nagram jeden odcinek, bo w sumie dlaczego by nie. Więc wchodzimy tutaj w naszego Robercika. <laughs> Co tutaj sprawdzić trzeba? No tak, 10 przyjaciół potrzebuję, więc wychodzi na to, że musimy jeszcze jednego sima zaimplementować. Może to będzie ten Marek Kawaler po prostu. Tylko gdzie by go tu wprowadzić? Niech będzie, że tutaj. <laughs> Zrobimy mu zarąbistą chatę. Momencik. Pyk. Pyk. No. Czekamy, aż się pozna z naszym tutaj Robercikiem, co nie? No masz sporo do roboty, stary. Kurde, no. O właśnie. Tu jesteś. Tu jest. Dobrze, kurde.
Oh,
No. Wyproś. Chcemy się tylko z tą tutaj zadawać.
Hey,
Nie chcesz tego? No nie.
Terran ma! Oh, my hey, wow, Extra.
Dobra. Myślę, że to będzie najłatwiejszy sposób, żeby pozyskać tych 10 przyjaciół. Po prostu <laughs> na jakiejś osobnej parceli ich będę poznawał i koniec.
Oh,
No powiem wam wprost, no nie próbowałem jeszcze takich sztuczek, że tak powiem. Ej.
hey.
Co jest 5? No, dzięki, pomasowałeś mi kark. Już cię lubię. O, jeszcze raz mi pomasowałeś kark, super. Ale słuchaj, spadam, chce mi się żreć.
No.
<laughs> A co mój sim ma powiedzieć? <laughs> Dobra. To tak, no to mamy tutaj już kolejnego przyjaciela. Jakim jest Marek Wel, Michał Kawaler. Co by mu tutaj zrobić? Logika jest do zrobienia i więcej logika. No.
Ogólnie to jak zdobędę szczyt kariery, to mam taki plan, żeby spiknąć właśnie Robercika z F-ką. W sumie czemu nie? Właściwie do Marka już zadzwonimy od razu. Trzeba podreperować trochę mu to. Zostaw te bombonierki. No i zobaczcie, i niby jest rozmawiaj. O, i teraz już nie mam opcji rozmawiaj, no co jest 5. Ja nie ogarniam, o co tu chodzi. Zawołaj i siema, nie chcemy już tutaj się widzieć. Chyba muszę dokupić zmywarkę albo coś w tym stylu. Tak bym w sumie zrobił. Ma śmieci. Tego nie sprzedajemy. Po prostu tutaj dajemy go. Cyk. Nie widzicie, wszystko spoko. No dobra. To dzisiaj pracujemy nad inwencją. <laughs> Nie wiem, czy też to słyszeliście, ale umył zęby i zrobił. <laughs> No spoko. Dobra. Majka, Majka, chodź no tu. Zapraszam do domu, do mnie. Nie wiem, czemu żeś to wyrzucił tutaj, a nie tutaj. A, tego nie mam po co odbierać. No. Dobra, wezmę sobie to wszystko. Tu.
No.
S i
No.
I teraz jeszcze muszę polubić z powrotem Moniczkę. Cześć Monika. Przepraszam. No jak ci się nie chce grać? Porąbało cię do reszty? No co jest 5? Przywitaj, no. Dobra. Obejrzyjcie razem telewizję. Bo chyba cierpisz na problemy z telewizją czy coś. Dobra, zrobimy to tak.
This world, it's fresh and
Czekaj, że co? Okej, dobra. Daj prezent do kolejnym Sugar Daddy. No i dobra. Co my potrzebujemy? No tak, inwencję, logikę i technikę. Trochę nam to może zająć. No ale dobra. Tak, głód, wydalanie, higiena. Okej, wszystko jest zarejestrowane. No dzisiaj musimy niestety iść do pracy. Jakkolwiek to nie brzmi. No trzeba, trzeba, no.
Sul sul.
No, sul, sul. W międzyczasie zerknę, co tutaj mogę zrobić z tym moim domkiem. Tak szczerze? Nie wiem. Nauczę się tej inwencji, czy tam logiki. Dobra, myślę, że można już tutaj startować dalej. Wypijmy sobie kawkę. Smacznej kawusi. Nie, nie pij, nie pij, nie pij, bo się poszczasz. Nie. Co ja zrobiłem? Nie wytrzymał. Za dużo kawy wypił. Dobra, niech pomaluję trochę. Jakieś piękne, cudowne arcydziełko. Jakieś zdjęcie ślubne, świetnie. Dobra. Jakieś gówno.
Okej. Coś się namalowało. Dobra, idź do tej roboty, ziomek. Musimy jeszcze technikę ogarnąć. I musimy ogarnąć Annę i Janka Nowaków. To może zaczniemy od Anki. No, ty pindo. Dobra, trzeba zapłacić rachunki. No Jezu, no nie rycz, ziomek. Już ci tutaj ją z powrotem sprowadzam.
Oh.
Okej. Dobra.
Brother, Elizabeth X 8 9 8 9 5 5 Tarara.
Teraz trzeba trochę porobić różnych interakcji. Dobra. Starczy na to, ziomek.
Hey, hey, ho, Bobby T, Nini, but the wrong day, keep body.
Uh-huh.
Ble.
Schwafan.
O co ci chodzi, babo? Dobra. Wiemy, że tobie chodzi o to, że no masz dosyć wszystkiego, masz dosyć komfortu. Okej. Chyba dzisiaj możemy sobie odpuścić, ale zapiszę na wszelki wypadek. Może się okazać, że jednak nie. Po prostu chcemy dzisiaj technikę tutaj już ogarnąć wreszcie. Okej, czyli dzisiaj mogłem sobie pofolgować. No dobra. Dobra. Teraz możemy sobie wypić kawusie z ekspresu, który zbagował się. <laughs> Wanna się zbagowała, świetnie. The Sims 1 takie mało dziurawe. Powiedział nikt nigdy.
Huh.
O, ty świniu. W ogóle strasznie mi się podoba <laughs> ta koszulka z przepoconym pępkiem, ja pierdzielę. Od zawsze mnie to tak, nie wiem, odrzucało nawet w pewnym sensie.
No Janek, dawaj, rozmawiajcie, przytulajcie się. Nie, nie, nie chciałem tego kliknąć. Widzicie, tak to jest, jak robicie wszystko automatycznie. A dajcie spokój. Dobra, najważniejsze. O proszę. Przyszedł upośledzony złodziej. Ciekawe, co zmaluje tym razem. Okej. Znowu to samo. <laughs> No ewidentnie powinien spieprzać, co nie? No siema. Dzięki za 1000 dolców teraz. O! Nawet tych czekoladek mi już nie wziął. Aha, bo są zepsute, no tak, faktycznie. No ale jak widzicie, ten włamywacz, no nie wiem, no cały czas ten sam włamywacz przychodzi. Nie wiem, czy on jest upośledzony jakiś i nie wiem, wywalają go za dobre sprawowanie, czy o co chodzi? Cholera wie. Może stwierdzili, że po prostu jest na tyle upośledzony, <laughs> że no nie ma sensu go trzymać w pierdlu. Dobra, tutaj se trochę to, trochę to. No nie wiem, no mam nadzieję, że styknie, nie? Awansik za pasem. Dupa, a nie awans. Dobra, trzeba podlać roślinki. Nigdy nie lubiłem dbać o te rośliny, ale co zrobić? Okej, trochę podreperowaliśmy sobie energię. Zostaw to precz.
Ah.
Przytul, rozmawiaj. <laughs> Zatańcz.
Hey.
Dobra, elo. Ale zauważyłem, że ta interakcja przytul jest taka bardziej, kurczę, romantyczna. <laughs> Się trzymają za ręce, kurka wodna. No co, no czego się nie robi, żeby zdobyć przyjaciół w tej grze pojebanej. Nie wiem, czy już to mówiłem, ale wymiana żarówki, że tak powiem, jest możliwa tylko do dodatku Światowe Życie. Później już nie można wymieniać żarówek, później już się te żarówki po prostu nie psują. Nie wiem, czemu oni to wyłączyli, bo to jest w sumie nawet spoko mechanika moim zdaniem. No ale okej, no.
Dobra, mamy 3 paski nastroju. Teraz w oczekiwaniu na awans. Jest! Jesteśmy teoretykami, moi kochani. Sukces twoich badań zapewnił ci dobrze płatna pozycję teoretyka. Cieszysz się z lepszej relacji zarobków w stosunku do godzin pracy niż na stanowisku wynalazcy. Musisz zwrócić szczególną uwagę na zdrowie i dobry nastrój. Pamiętaj też, że teoria teorii nierówna, a tylko sukces zapewni ci wysoki status i wynagrodzenie, o jakim marzysz. Brak kropki. Pracujesz od 10 do 14. Ojejku, spoko. I zarabiasz 870. Spoko sprawa. No i to jest chyba to, gdzie muszę tych 10 przyjaciół zdobyć, czyli jeszcze Tomek Wiśnia powinien tutaj wparować. Ale szczerze mówiąc, zrobimy to w następnym odcinku. Myślę, że będzie to jutro. Będzie można powoli zakończyć tę serię. Ale w międzyczasie, no nie martwcie się, no albo doinstaluję tutaj jakieś dodatki do tych simów, ale raczej nie. Po prostu tę nieszczęsną pełną kolekcję zwyczajnie zainstaluję. Bo nie ukrywam, <laughs> brakuje mi trochę na przykład wyjazdów na wakacje, do centrum. Na przykład możemy zrobić challenge, żeby spróbować zostać gwiazdą, ale uprzedzam, nigdy mi się jeszcze nie udało, że tak powiem, <laughs> osiągnąć szczytu gwiazdy. Maksymalnie dotarłem do bodajże 4 gwiazdek i ten fanatyczny wielbiciel po prostu mnie no, totalnie zraził do tej gry, także no cóż, trzymajcie się ciepło. Mam nadzieję, że w tej grze, że w tym odcinku, no jakby to powiedzieć, trochę ten mikrofon lepiej był ustawiony. Starałem się go podgłośnić, więc no zobaczymy, <laughs> jak to wyjdzie. Także pozdrawiam wszystkich, którzy mnie oglądają. Tutaj doceniam właśnie na przykład pełną aktywność użytkowniczki Mila, także pozdrawiam serdecznie. <laughs> Cieszę się, że się podobają odcinki. No i cóż. No i życzę wszystkiego dobrego i do następnego odcinka. Cześć.